Trzeba się rozgrzać, zanim zaczniemy. Jestem w formie. Burger! Jest ogromny, ale szczęście. A co tam u ciebie, Judy? Ogromny tort. Ojej, nie mam nic przeciwko temu, żeby się zamienić. Ręce precz, on jest mój. No i dobra, za to ja mam burgera. A teraz poleję go czekoladą. Pachnie niesamowicie. To dziwne, ale nie smakuje mi. W ogóle mi się nie podoba. Wiem dlaczego. Nadzienie nie pasuje do czekolady. Trzeba je jeść osobno. No. I został tylko kotlet i sałata. Zjem to w mgnieniu oka. Wspaniale. Wracam do czekolady. Jestem pewna, że teraz będzie o wiele smaczniejsze. Cieszę się.
Awesome!
Bosko! To jest najlepszy słodki burger w historii.
Yes!
Wystarczy, najadłam się. Teraz ty.
Come on!
Chętnie. Muszę podnieść tort i polać go czekoladą. A to nie jest takie łatwe, jak myślałam. Dobra, zacznę od lizaka. Chociaż nie. Mam inny pomysł. Trzeba pokroić tort. Jaki piękny kawałek. Wykąpię go w fontannie. To idealne połączenie. Poczęstuj mnie, Judy. Nie. Za nic. Ale chciwuska. Zaraz dostaniesz za swoje. Dodam trochę tabasco do fontanny. Zobaczymy, jak ci się to spodoba. Ukroiłam kolejny kawałek. Dlaczego to jest takie ostre? Jak to piecze! Udało się. Wygląda na to, że komuś zrobiło się naprawdę gorąco. Pożar? Nie, to za dużo. Trzeba coś zrobić, wiem. W porządku? To powinno wystarczyć. Trochę ochłonęłam, dzięki. Nie ma za co.
Ciekawe, co tym razem kryje się pod kloszem? Lepiej było tego nie wiedzieć. Nienawidzę brokułów. Już jest mi niedobrze. Jestem pewna, że ja mam coś bardziej apetycznego. Kola, miałam rację. To niesprawiedliwe. Jestem gotowa pocałować tę butelkę, jest piękna.
Okay.
To jakaś kpina. Możesz się tak nie cieszyć? Sorry, ale nie potrafię ukryć emocji. Jakie to jest orzeźwiające. Prawie zapomniałam o czekoladzie.
Yes!
Czas na przygotowanie pysznego koktajlu.
What?
Ojej, pieni się super! Ej, nic nie leci. To jakaś gęsta papka.
P U.
Nie rozumiem, co się dzieje. Ale i tak jest pyszne.
Awesome!
Wow, ale to fajnie wyszło. To taka czekoladowa galaretka. Nie mogę się oderwać. Judy, no podziel się ze mną tym razem. Mogłam się tego po tobie spodziewać. Muszę jeść brokuły. W porządku, poradzę sobie. To nie wygląda dobrze. I smakuje też nie najlepiej. Już nie chcę. Musisz to wszystko zjeść. Dobra, dobra, patrz. Polewam brokuły czekoladą. A teraz zamierzam to wszystko porządnie wymieszać. Zadowolona? Widzisz? Ja to jem. Fu, wygląda obrzydliwie.
What?
Sama tego chciałaś. Spójrz na swój brzuch.
What?
Mam wzdęcie. Nie mogę tego dłużej trzymać w sobie.
Uh-oh!
Co za smród! Wyszło niezręcznie, przepraszam.
Sorry.
Werble? Mam przeczucie, że ta runda nie będzie łatwa. Ale jestem gotowa. To truskawki! Papryczki chili! Co za koszmar!
What?
W końcu zjesz coś, co nie smakuje dobrze. Tym razem to ja się pośmieję.
Awesome!
Truskawki w czekoladzie wyglądają wspaniale. Jakie to pyszne! Ostrożniej, nie rzucaj we mnie resztkami. Jaka wrażliwa. Ojej, jak to fajnie wygląda. Za chwilę będzie jeszcze fajniej. To było wspaniałe. Brawo, Emma! Po co ci tyle truskawek naraz? Spójrz! Auć, nie złapałam! To boli! No, tym razem ci się nie udało. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją papryczkę. Nie przypominaj mi o niej. Mam nadzieję, że z czekoladą nie będzie taka ostra. Życz mi powodzenia. Moje usta płoną! Pomocy! Nie oddychaj w moim kierunku! Nie mogę tego kontrolować! Muszę natychmiast się czegoś napić. Uff, ulżyło mi. Emma, co z tobą? Podpaliłaś mnie! O nie, truskawki doszczętnie spłonęły. Zostały z nich węgielki. Judy, nigdy ci tego nie wybaczę. Trzy, dwa, jeden. Podnosimy. Cebula? Tylko nie to. Pachnie obrzydliwie.
P U.
Chupa chups, no nieźle. I jest taki duży. A ktoś tu ma pecha. Nie mogę go rozpakować. Spróbuję zębami.
Come on!
Ostrożnie, prawie mnie uderzyłaś. Sorry, to było przez przypadek. Przestań gadać i zaczynaj.
Come on! No, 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 please!
No dalej, pomogę ci. Nie trzeba było. Boję się, ale muszę to zrobić. To okropne. Chcę to wszystko wypluć. Myślisz, że ci współczuję? Nie licz na to. Łzy same płyną mi z oczu. Masz tu jeszcze, nie zatrzymuj się. Ach tak? Dobra, miejmy to jak najszybciej za sobą.
Ło, nie spodziewałam się tego po tobie. Zrobiłam to. Zadowolona? A teraz przygotuj się. Fu, co za smród. Nie chuchaj na mnie i mojego lizaka. Właśnie, czas go spróbować. Z czekoladą wygląda jeszcze lepiej. Jest pyszny. Na pewno taki jest. I to jeszcze jak. No jedz go szybciej, Emma. Nie przeszkadzaj mi, dobrze się bawię. Ale nudy. Co tu robić, żeby nie zasnąć? Mam dosyć. Zjeść trochę cebuli może?
Bye bye.
Dobra, jak chcesz, lecę. Pa! Zostało jeszcze trochę. Emma, jesteś tu jeszcze? Jeszcze ci się nie znudziło? Judy, sto lat cię nie widziałam. Gotowe, skończyłam. Cytryna? Czuję, że to będzie kwaśne. Kwaśne? To będzie po prostu koszmar. Zwłaszcza dla mnie i tej wieży z cytryn. Tak, to wygląda przerażająco. Emma, ty pierwsza. Okej, dam radę. To jest po prostu okropne. Ochyda. Aż się popłakałam. Tak, twój tusz do rzęs spłynął. Ale zabawnie wyglądasz. Ja? Zabawnie? Ty masz do zjedzenia całą górę cytryn. Racja, ale mam pomysł. Po co się męczyć, skoro z kwaśnych cytryn można zrobić pyszny sok? Tak, to może zadziałać. To już nie wygląda tak przerażająco. A nie mówiłem? Teraz mam cały dzbanek lemoniady. Dodam jeszcze lód i będzie super. dziesięć na dziesięć. No to co, próbujemy? Fu, całkiem zapomniałem o cukrze. Porażka. A ja wcale się nie boję, chociaż mam najwięcej cytryn ze wszystkich. Wygląda przerażająco. Nie boisz się, mówisz? A co powiesz na to? Jak zareagujesz na cytrynową eksplozję? Coś ty narobił! Nie! O tak! Pomocy, cytryny spadają z nieba! Pomocy! A masz, żartownisiu!
Wow, to przecież pizza! Tak, pizza z salami. I to nie jedna, a cała masa. Wow! Tu jest prawdziwe wow. Tylko spójrzcie, mam wieżę z pizz. Dobra, ja zacznę. Zak, mogę pożyczyć twój nóż? Nie. On jest mój. Jeszcze go zgubisz. Dobra, nie trzeba. Znam inny sposób na zjedzenie całej tej pizzy. Mmm, to jest pyszne. Palce lizać. Niezłe rozwiązanie. A nie mówiłam? Teraz wasza kolej. Dobra, a mi pomoże mój mały nożyk. Jednak jest trochę za mały. Nie szkodzi, mam wyjście awaryjne. Piła łańcuchowa będzie w sam raz. A! Nie bójcie się, po prostu chcę pokroić tę pizzę. Jestem pewien, że to będzie absolutnie pyszne. Wygląda bardzo apetycznie. Jestem pełny. Wspaniale. Teraz moja kolej. Z pewnością nie będę potrzebowała noża. Jestem zbyt głodna. To dopiero prędkość. Co za apetyt. Tak, byłam naprawdę głodna. A jak ci się podoba twój nowy brzuch? Za to się najadłam. O nie, to czosnek. Nienawidzę czosnku. Później będę śmierdzieć. Ty? Widziałaś w ogóle moją górę czosnku? Tak, tym razem mamy pecha. Dobra, zacznę. Jakie to obrzydliwe. Już czuję, jak ode mnie śmierdzi. O tak, nie można nazwać tego zapachu przyjemnym. Nie mogę tego wytrzymać. Teraz ty, Emma. Ja? Dlaczego? No dobra. Ale nie mogę. Musisz. Nie mogę. Jedz już. Po co? Najpierw zatkam sobie nos. Jednak się domyśliła. Miałem nadzieję, że się trochę pomęczy. Teraz to już nie takie straszne. Spinacz do prania też daje radę. Ale za to ja nie daję rady. Strasznie śmierdzi. Odepnij ten spinacz. Fu, co za smród. Żyję. Kurczę, znowu ten zapach. Zak, teraz ty. Jestem facetem, więc jestem odważny. Rozprawię się z tym czosnkiem w mgnieniu oka. Fu, już samo patrzenie przyprawia mnie o mdłości. Zgadzam się. Już prawie po wszystkim. Dajcie mi natychmiast wody. Proszę. Wystarczy. Już nie trzeba. Już więcej nie zmieszczę. Pij, pij. Przecież chciałeś pić. Wystarczy. Prawie się zakrztusiłem.
Wydaje mi się, że czegoś tu brakuje. Od razu lepiej. Z musztardą są smaczniejsze. Zgadzam się. Więc jeśli nie macie nic przeciwko, to zacznę. Uwielbiam hot dogi, są syte i bardzo smaczne. I ten nie jest wyjątkiem. Wygląda pysznie. Tak, to prawda. Spróbujcie. Nie mam nic przeciwko. Nigdy nie jadłam hot doga z musztardą. Nie ma co sobie żałować. Dodam więcej sosu. Dobra, próbuję. Ojoj, przesadziłam z musztardą. Natychmiast potrzebuję wody. Co za ulga. Teraz kolej Zaka. Ale ja nie chcę aż tyle musztardy. No dobra, i tak będę musiał. To jakieś tortury. A, pomocy! Płonę! Ratunku! Wiem, co ci pomoże. To sprawdzone lekarstwo. Pomagaj jak chcesz, tylko mnie uratuj. Ratuję cię przecież. Za chwilę przejdzie. Dziękuję bardzo. Może jestem cały w pianie, ale chociaż nie płonę. Zobaczcie, co tym razem na nas czeka. To przecież cukierki. Może wy macie cukierki, ja mam tylko jednego. Ale za to można go zjeść w fajny sposób. Na przykład podrzucić i złapać ustami. Właśnie tak. Jak wam się podoba mój trik? Brawo, wyszło super. Zak, teraz ty. Proszę bardzo. Są nawet smaczniejsze niż myślałem. Tak, są zbyt smaczne. Chyba wiem, jak podkraść ci parę. Mam odpowiednią słomkę. Ty przecież kradniesz cukierki. One naprawdę są takie smaczne. Co ty robisz? To moje cukierki. Wiem, co cię powstrzyma. Co? Gdzie są cukierki? Dlaczego się zatrzymały? A, no dobra, i tak jestem pełna. Ty podstępna złodziejko. Teraz i ja jestem najedzony. Emma, teraz twoja kolej. Bardzo bym chciała, ale moja miska jest zupełnie pusta. To bardzo dziwne. A, och, to nie zapowiada niczego dobrego. O, to przecież cała wanna tych pysznych cukierków. Wow. No co tak patrzycie? Chodźcie tu. Ekstra. To dopiero będzie zabawa. To przecież naleśnik. I to nie jeden, jest ich kilkanaście. Nieprawda, mam zupełnie pusty talerz. Uwielbiam jeść naleśniki z bitą śmietaną. Teraz mam wesołego, uśmiechniętego naleśnika. Super. Jest nie tylko wesoły, ale i bardzo smaczny.
Szkoda, że jest tylko jeden. No, był pyszniutki. Dobrze, że je mam kilka. I wiem już, czym je poleję.
Okay.
Zak, pomożesz mi? Jasne, daj mi ten sos. Dziękuję. Będzie pysznie, jestem pewna. Zak, nie oszczędzaj. Sos też jest całkiem niezły. Całkiem niezły. Ciekawe, jak smakują naleśniki z tabasco. Przetestujemy to na tobie. Jakie to pyszne. O, został jeszcze jeden. A coś jest z nim nie tak. <laughs> Wygląda na to, że naleśniki z tabasco to nie jest najlepszy pomysł. A to niby co? To moje naleśniki się pojawiły. Ale super, już myślałam, że będę głodna. Zak, daj mi trochę bitej śmietany. Oczywiście.
Aha.
To jest pyszne. Dodaj więcej. Rozkazujesz mi? Proszę, jak ci smakuje taki krem? Fu, co to za obrzydlistwo? Nabrałem cię.